Proszę bardzo, tam zdaje się pani.
Y, tak, ja. Y, Chciałabym prosić, może pan coś powie, czy wie, bo wiem od moich rodziców, że w okresie chyba tym międzywojennym tutaj na terenie mm, Sosnowca było bardzo dużo Żydów.
Tak?
Jaka to była ilość, jaki to był procent?
Mogę? Mogę?
Bardzo.
Yy, tak, oczywiście. Yy, proszę Państwa, yy, pierwsza uwaga, bo to nie zostało jeszcze powiedziane. Yy, książka jest yy, w ramach serii wydawniczej. Yy, w związku z czym wydawca nam narzucił pewien schemat, w który musieliśmy się wpisać. Yy, to z jednej strony dyscyplinowało, ale z drugiej strony troszkę ograniczało, no bo chciałoby się tam, gdzie było coś więcej do powiedzenia, no troszkę poszerzyć. Mówi nie, koniec, cztery strony, kropka i ani dwóch wierszy więcej. A bywały miejsca, gdzie właściwie o czym tu pisać. No ale ma być rozdział, rozbudować, zdjęciami uzupełnić, ma być. I teraz do tematu, do pytania. Y, oczywiście, mniej więcej, a powiedzmy z tym jednym, dwoma procentami błędu, y, bo to troszkę falowało, ale około dwadzieścia do dwudziestu jeden procent ludności y, była to ludność żydowska. Y, przy czym właśnie to są dane ze spisu powszechnego i dane z gmin wyznaniowych, a więc trochę z deklaracji. Nie wiem, w jakim stopniu to uwzględnia, ale myślę, że to się mieści w tych granicach błędu statystycznego. Powiedzmy rodziny zasymilowane, które nie deklarowały już swojego, powiedzmy, przynależności do gminy, wyznania mojżeszowego. A powiedzmy, że to byli no, bezwyznaniowcy. Gdzieś tam już w drugim, trzecim, czwartym pokoleniu zasymilowani. Może ślad w nazwisku został, może nie został. Był Cukerman, jest Cukrowski. Nie wiem. Tego nie wiem. Ale te około tych dwudziestu do dwudziestu jeden procent. I co jest bardzo ciekawe, na to zwróciłem uwagę w jednym z rozdziałów przy okazji tam omawiania spraw kolejnych wyborów miejskich, municypalnych. Mniej więcej na przestrzeni dwudziestolecia z reguły dwadzieścia procent mandatów w Radzie Miejskiej brały organizacje żydowskie. O czym to świadczy? Że to był znakomity obywatel. Chodził głosować.
To odzwierciedlało doskonale stosunki ludnościowe. I zawsze tych swoich siedem, od pięciu do dziewięciu mandatów w Radzie Miejskiej organizacje żydowskie miały. I tak się składało, niestety, czy, czy stety, czy niestety, nie wiem, ale do czasów, do dwudziestego piątego roku, czyli pierwsze no, sześć siedem lat niepodległości, gdzie Sosnowiec nie miał, nie miał władzy. Prezydenci zmieniali się jak w kalejdoskopie lub pełniący obowiązki prezydentów. Tam jest cała tabelka, są portrety. Dopiero Aleksy Bień, który wygrał wybory w dwudziestym piątym roku, został takim prezydentem na dłuższy czas, co prawda tylko czterech lat, ale z pewną legitymacją. Uzyskał znakomitą większość w wyborach. Rada Miejska, znaczy P P S uzyskała wtedy większość w Radzie Miejskiej, z P P S u był prezydent i miał możliwość podjęcia szeregu działań inwestycyjnych przede wszystkim. No i przez to przeszedł do historii. My siedzimy tutaj w bibliotece, która wtedy właśnie za jego kadencji powstała. Została powołana jako Miejska Biblioteka Publiczna. I tak dalej, i tak dalej. I tu można mnożyć, mnożyć te inicjatywy ówczesnej, ówczesnej Rady Miejskiej prezydenta. No dlaczego? Dlatego, że miał legitymację. A potem czym się to skończyło? Komisarycznym zarządem. No, niestety, no tak było. Ale te pierwsze sześć lat, no to był cały kalejdoskop. Tam ludzie przychodzili na urząd po trzech miesiącach, albo rezygnowali, albo z nich rezygnowano, a niektórzy nawet nie zdążyli na dobre objąć urzędu, kiedy już był ktoś inny. Było kalejdoskop pełen tego. No to dla miasta było fatalne. No było fatalne, no co tu dużo mówić.
Z czego to wynikało?
No wynikało to z sytuacji politycznej. Nikt nigdy wtedy nie wygrał wyborów w sposób zdecydowany. Był tak wielki podział w Radzie, polityczny podział, że Rada blokowała prezydenta, trudności były z wyborem tego prezydenta. Wtedy nie wybierało się prezydenta w wyborach bezpośrednich, tylko Rada Miejska wyłaniała spośród siebie prezydenta. No tak jak to było zresztą na samym początku, pierwsze dwie kadencje w dziewięćdziesiątych latach jeszcze teraz. No i no przepraszam, no jak było takie rozbicie Rady, no to nikt nie mógł uzyskać większości, a jeżeli uzyskał większość o jeden głos, to na kwartał. No i, no i koniec. No. No a poza tym, no, no mój Boże, no było źle. No i tyle. Nie mówiąc o tym, że przecież rok dziewiętnasty, Pierwsze powstanie śląskie. Dwudziesty. Wojna y, polsko-radziecka. Y, powstanie kolejne. Plebiscyt na Śląsku. My byliśmy miastem granicznym. Do dwudziestego drugiego roku Sosnowiec ciągle był miastem granicznym, co było dla rozwoju miasta bardzo korzystne, no ale i niebezpieczne. A tam jest taki epizod. Był tu nalot nawet. Zginęła dziewczyna na ulicy Polnej, ówczesnej czy Sienkiewicza. Zastrzelona, zastrzelona po prostu przez pilota, który se, niemieckiego, który sobie zrobił rajd nad Sosnowcem. Na daleko miał, od Brynicy. Co to jest dla samolotu, nawet ówczesnego. No więc, no to też trzeba jakoś myśląc o y, tamtym mieście, tamtej epoce, no mieć to na względzie. No a potem już było coraz lepiej. No potem no niebywały postęp cywilizacyjny nastąpił na przestrzeni tego dwudziestolecia. Naprawdę końcówka lat trzydziestych, no przed tą wielką katastrofą, jaka nas wszystkich spotkała, całą Europę i cały świat, no to postęp był naprawdę no bardzo szybki i bardzo taki zdecydowany, wyraźny. To miasto zmieniało oblicze. A nie tylko Sosnowiec. Mnie się zdaje, że chyba wszędzie się to jakoś jednak działo. Ania.
Mam pytanie do Państwa, czy zamierzacie dalej pociągnąć ten temat, ponieważ tak jak na wstępie mówiliście, opisaliście ograniczony Sosnowiec, ten, który, który był, że tak powiem, na samym początku. A moje pytanie zmierza do tego, czy pokusicie się o dalsze wydanie i opisanie właśnie dzielnic tych, które zostały przyłączone, tak jak Kostro powiedział, Maczki, Juliusz, Kazimierz, Koronka i tak dalej.
Ja jest miasto w centrum.
Moim zdaniem warto by było, jest tam też trochę historii, masę ciekawych obiektów. No i myślę, że
To znaczy, mm, wydawnictwo, wydawnictwo Księży Młyn, które wydało książkę, prowadzi mm, trzy serie książek o miastach. Pierwsze, y, pierwsza dotyczy miasta z przełomu wieków, druga y, to jest właśnie y, miasto w okresie międzywojennym i trzecia seria, y, jaka powstaje, to jest y, miasto w okresie P R L.
P R L.
Y, Kto wie, zobaczymy. Sosnowiec zaczął od środka, od okresu międzywojennego.
Naszym zdaniem na pewno ciekawe byłyby obydwa pozostałe okresy, ponieważ na przełomie wieków miasto powstawało, wszystkie instytucje, wszystkie budynki, no wszystko po prostu, no większość, no,
No może nie wszystkie.
Od drugiej wojny światowej.
większość instytucji miejskich. Byłoby bardzo dużo ciekawych tematów. Wspomniany teatr powstał, kolej, w której wszystko się zaczęło. A z kolei okres po drugiej wojnie światowej, wiadomo, większość osób pewnie pamięta, jak Sosnowiec wtedy się zmienił. Przebudowano centralne arterie, wyburzono bardzo dużo budynków, powstały nowe w ich miejsce, no i przyłączono większość dzielnic, południowe, o których już mówiliśmy, i wschodnie, czyli Zagórze, Klimontów, Ostrowy, Maczki. Zobaczymy, kto wie.
Na pewno by fajnie było jeszcze umieścić y, czasy współczesne, żeby pokazać, jak to teraz wygląda ten Sosnowiec aktualnie w porównaniu z tymi okresami, gdzie się rozwijał, prawda? Gdzie był zagospodarowany i pokazać teraz współcześnie, co, co w tym Sosnowcu jest.
Tak, to pewnie temat na czwartą serię.
Więc fajna by to była seria. No.
Kolejna po osiemdziesiątym dziewiątym, kolejne zmiany.
Dokładnie, po tak.
Zobaczymy. Nie ukrywamy, że sami bylibyśmy zainteresowani kontynuacją. Fajnie nam się pracowało.
No na pewno świetnie by y, odzwierciedlał obecną, obecne czasy, prawda? W porównaniu do innych. Dałoby się dużo z takiej całej serii ten Sosnowiec po prostu, no, zobaczyć, jak się tym mieszkańcom żyje. Co było, co osiągnęliśmy, prawda?
Tak.
Jak wygląda teraz dla przyszłych pokoleń.
To mam teraz pokusę taką wtręt taki, taki może troszkę osobisty, a może taki troszeczkę prześmiewczy tutaj wtrącić na temat naszych planów i zamiarów. Proszę Państwa, ja dostałem propozycję od wydawcy, ponieważ czas wydawca określił na bardzo krótki, w związku z czym natychmiast oświadczyłem, że nie jestem w stanie sam tego zrobić, a to sobie pan dobierze kogo chce. Zaproponowałem Ani, bo uznałem za najbardziej kompetentną w towarzystwie, które znałem.
Dziękuję bardzo.
Natomiast jest tutaj druga sprawa, druga strona tego medalu. Ktoś, no nie widzę co prawda na sali dzisiaj, ale niedawno, kilka dni temu rozmawialiśmy przez telefon na temat książki również, tejże. Ja taki pozwolił sobie na taki żarcik. No to państwo z panią Anią chyba eleganckim samochodem od wydawcy wyjechali, tak? Nie, otóż nieprawda. Nieprawda. Nie wiem, czy patrząc od tej strony warta skórka za wyprawkę. To jest kawał ciężkiej roboty, płaconej mniej niż I tu nie będziemy już mówili kto, ale ktoś tutaj mówił, że nie było widać ludzi przed wojną, a, a na mniejszej przestrzeni te sto tysięcy było. Tylko zauważmy, ile tysięcy ludzi pracowało pod ziemią wówczas. Codziennie, codziennie kilkanaście, jeżeli nie więcej tysięcy ludzi było pod ziemią. Wtedy. I koni, i koni też. Tak.
No tak, ale jeśli mogę wtrącić, proszę pana, bo ja akurat mieszkałam w centrum Sosnowca, ja pamiętam ulicę Modrzejowską, gdzie tak, no, no było jak było, ale tam jak się wyszło, to wszyscy, co przyjeżdżali tutaj z, z Pogoni, z tych okolic Sosnowca, no tam, tam naprawdę ciągle byli ludzie, tam, tam kwitło życie, gdzie w tej chwili, w tych czasach, jak ja tam idę, to no kiedyś, bo, bo w tej chwili mieszkam gdzie indziej i rzadko tam właściwie spaceruję, bo to albo tramwajem, ale to, no to byłam zszokowana. To, to nie ta Modrzejowska, to nie te lata, które ja
No niestety tak.
Nie było centrów handlowych, które zabrały wiele usług.
pamiętam. Ale, proszę panią, ale tam był też taki swój klimat.
Ale nie, nie było telewizora.
Tego nie ma.
Myślę, że wszystkie te czynniki mają wpływ.
Proszę. Proszę bardzo.
Mam pytanie o infrastrukturę Sosnowca w tym okresie międzywojennym, bo już coś wiemy na temat kanalizacji, a jak się rozwijała komunikacja, komunikacja z Katowicami i kiedy pierwszy szpital w Sosnowcu powstał?
Tak. O, to jest Ani. Dobra. To powiesz?
Pierwszy szpital w Sosnowcu powstał jeszcze w dziewiętnastym wieku i to było około połowy dziewiętnastego wieku.
Na Pekinie.
Mówię akurat o szpitaliku późniejszym dziecięcym na tak zwanych Lepiankach na Pogoni i na Pekinie również chyba w dziewiętnastym wieku.
Pierwszy na Pekinie był.
Nie, nie, jeszcze był Renardowski.
Chyba, no, chyba ten Renartowski. W okresie międzywojennym kontynuowały swoje funkcjonowanie szpital na dzisiejszej ulicy Legionów. Tam były dwa szpitale właściwie. Zamknięto ten na Pogoni, a powiedzmy w jego miejsce od, wybudowano ubezpieczalnię społeczną, czyli późniejszy szpital numer dwa przy trzeciego maja. I powstał również tam na Pekinie w okresie międzywojennym.
Nie, wcześniej powstał.
To on, tak, ale on był y, przebudowany chyba, powołany na nowo szpital gruźliczy.
Nie. Tak, międzywojennie powstał ten nowy budynek, ale jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku Huta Katarzyna wybudowała stary taki budynek i to był zakaźny szpital.
Dokładnie. Mhm. No, i podobno nawet Pekin jest od, od tego, że żółta
Dlatego, że i, i to był zakaźny szpital, który Nie mieli nawet gdzie chować tych ludzi, którzy tam umierali, i wtedy powstał ten cmentarz na Pekinie i tam tych ludzi, którzy, no bo też byli ludzie tacy bezdomni, no przecież to nie ma, to też byli tacy, że umierali i trzeba było ich tam chować.
Pekinie. Mhm.
I ten cmentarz, który jest na Pekinie, właśnie z tego powodu tego szpitala zakaźnego powstał.
Mhm. A jeśli chodzi o komunikację, tramwaje w Sosnowcu, pierwszy projekt uruchomienia tramwajów w Sosnowcu powstał już w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. To miała być linia, z tego co pamiętam, do Modrzejowa, przez Dębową Górę do Modrzejowa, ale plany zostały przerwane przez pierwszą wojnę światową i do tych planów powrócono w okresie międzywojennym, ale już nieco zmienionych, jeśli chodzi o trasę. Pierwszą linię uruchomiono bodajże w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Tak?
Nie wiem, nie pamiętam.
Z, z centrum Sosnowca w kierunku Będzina to była linia dwadzieścia jeden i w kolejnym roku powstała, kolejne powstawały, dzisiejsza dwadzieścia cztery, w późniejszych latach, bo ona początkowo była tylko do, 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 od Katarzyny do Sosnowca, centrum, w późniejszych czasach również do Milowic.
Tak, dwudziesty.
Tutaj jest wszystko opisane ze szczegółami w książce. Natomiast autobusy też w okresie międzywojennym były już jakby inicjatywą miejską, tak? Bo wcześniej były prywatne, jakaś prywatna linia, ale powstały takie miejs-, miejskie autobusy. Pierwszy wiem, że był do Bobrownik, yy, również szczegóły w książce na pewno znajdziemy.
Tak, no to trudno, trudno spamiętać pewne takie szczególiki, które tak, które są tutaj, tutaj nawet z trasami dokładnie wy, wymienione, przez jakie miejscowości.
Dokładne trasy są nawet opisane. W tej chwili.
Komunikacja, wydaje mi się, rozwinięta była wówczas nie najgorzej. No była to pewna konieczność. Mój Boże, Sosnowiec nie jest miastem historycznym powstałym gdzieś tam w średniowieczu z rynkiem, z centrum, w którym się to rozwijało, jakoś puchł na zewnątrz, tak jak, no, no nie wiem, można wymieniać dziesiątki miast starych. Był to zlepek, ja to mówię tak, luźna federacja osiedli przyfabrycznych.
Najpierw był przemysł, najpierw przychodził inwestor, budował sobie fabrykę, musiał zatrudnić tam robotników, więc mu zbudował cztery, pięć, sześć bloczków, y, takich familioków na Śląsku to się nazywa, y, i, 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 i tam sobie ci robotnicy mieszkali. W międzyczasie się coś tam zmieniło, y, mieszkać dalej mieszkali, ale powiedzmy stracili tam pracę, to musieli znaleźć gdzie indziej, więc musieli się przemieszczać. Część była zabudowy takiej, bym powiedział, bardziej wiejskiej. Zagrody, zagroda gdzieś tam z tyłu, no było trochę rolników, w końcu te wioski były do niedawna jeszcze gdzieś tam w dziewiętnastym wieku rolniczymi wioskami, to były wioski.
Siedlce, Pogoń to były wioski.
Tak, no więc to były, to były wsie, no, czyli Siedlce i tak dalej, i tak dalej. Milowice i tak. Aczkolwiek, no tam właśnie znów powstawały jakieś osiedla, no już o takim bardziej miejskim charakterze. No aż wreszcie w połowie wieku dziewiętnastego, konkretnie w pięćdziesiątym dziewiątym roku, tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, zbudowano odnowę kolei warszawsko-wiedeńskiej. To jest piękna rzecz, no, to piękna tajemnica miasta. No skąd się to miasto w ogóle wzięło i komu zawdzięczam? To ja kiedyś przed laty, już tam, nie wiem, jedenastu chyba, w takiej książeczce opublikowałem, był taki rozdział, kto założył Sosnowiec. I tam zresztą nie mój wymysł, bo to jest wymysł właśnie historyka, jego sugestia, bo rzecz jest nie do udowodnienia. W sposób, no nie ma materialnego śladu zapisanego, że tak było, nikt tego protokołu nie spisał. Ale jednym z głównych akcjonariuszy towarzystwa, które budowało tenżeż odcinek kolei, który miał połączyć warszawsko-wiedeński szlak ze szlakiem śląskim, czyli Wrocław-Kraków, o, Drezno, Wrocław, Kraków, miał połączyć. I teraz, proszę Państwa, proszę sobie popatrzeć na mapę. Kolej warszawsko-wiedeńska, która w latach czterdziestych powstała, wiodła, już mówię tutaj bliżej nas, czyli Częstochowa, yy, Myszków, Zawiercie, Ząbkowice, Maczki, tak, przez yy, Strzemieszyce. Jest taki lekki łuk, prawda, i tego. A potem co się dzieje? Raptem w okolicy Będzina skręca ostro ta, ta linia, ta, ten łącznik, który miał Ząbkowice połączyć z kim? No, z Szopienicami, powiedzmy, z Katowicami, no gdzieś tutaj, już ze, ze, ze śląską linią.
Raptem skręca ni stąd, ni zowąd, ni z gruszki, ni z pietruszki i prowadzi w połowie dziewiętnastego, czy w pięćdziesiątych latach dziewiętnastego wieku. Tu jest lasek, piasek i bagno. Tu nie ma nic. A w prostej linii jest stare miasto Czeladź, a po drugiej stronie granicy stare duże miasto Bytom. A dalej już Gliwice. I jest połączenie, prawda? Krótsze, o wiele chyba tańsze i w jakimś sensie rozsądniejsze z punktu widzenia, ja wiem, takiej, no, nie wiem, strategii. A raptem jest zbudowane tu. Dlaczego? No dlatego, i to jest sugestia pana doktora Nity, że głównym udziałowcem tego towarzystwa był niejaki hrabia Andrzej Renard, który se wcześniej parę lat kupił tutaj. W dzisiejszym Modrzejów, dzisiaj, Siedle, Sielec, aż pchet tam po Zagórze, te wszystkie ziemie po tamtej stronie Przemszy były, należały do Renarda. No to w jego interesie było, żeby koło swoich ziem przeprowadzić linię kolejową, bo wiedział, że to jest motor rozwoju. I tak się stało. I tu, się, i tu wyrosło raptem ni stąd, ni zowąd graniczne miasto.
Kasa się liczyła.
No, o, oczywiście. No, oczywiście.
I, naj, i wkrótce największe z tych, które i Będzin, i Czeladź były mniejsze.
Oczywiście. No, kto na tym zyskał, kto na tym cierpiał, no to już jest sprawa historii, no mój Boże. Było i było, było, minęło. Ale to w ogóle skądinąd jest ciekawa postać. <laughs> Była. I w ogóle ciekawa rodzina.
Wydaje mi się, że